Dziewczyny, to jest odcinek dla tych z Was, które chcą jak najszybciej, jak najbardziej efektownie zrobić makijaż z rana do pracy. A dzisiaj użyjemy sobie wszystkich produktów z Sephora. I zaczniemy sobie od pielęgnacji. Zaczniemy sobie przede wszystkim od witamin na skórę. I tutaj będę miała dla Was coś bardzo ciekawego z nowej kolekcji pielęgnacyjnej Sephora. To będzie takie rozświetlające serum, które zapewni nam bardzo, bardzo przyjemny efekt takiego odprężenia i rozświetlenia skóry. Nałożymy sobie teraz jeszcze krem pod oko. Pamiętajcie, żeby tego kremu pod oko stosować naprawdę niewielką ilość. To, za co uwielbiam ten krem, to to, że posiada w sobie wyciąg z owsa, który zapobiega parowaniu wody ze skóry, więc tutaj zabezpiecza nam tą delikatną skórę przed wyparowywaniem. Będzie cały czas mega nawilżona przez cały dzień. Jeżeli chodzi o krem do twarzy, to tutaj będziemy mieć trzy olejki: awokado, marula i taki olejek z pestek róży. Dzięki temu po prostu nasza skóra będzie taka zabezpieczona i odżywiona przez cały dzień. W zasadzie dzień i noc, bo on jest dzienno-nocnym kremem. Jak już mamy skórę pięknie nawilżoną i przygotowaną pod makijaż, to teraz czas na kolejny krok, czyli podkład. I tutaj jeżeli chodzi o jego właściwości, to tutaj muszę powiedzieć, że on jest super, mega trwały, ale jednocześnie jesteśmy w stanie nim budować nie takie bardzo od razu intensywne krycie. Możemy sobie je stopniować w zależności od tego, czym go będziemy nakładać i w jakich ilościach. To jest w ogóle nasz bestsellerowy produkt, jeżeli chodzi o Sephora Collection. Zaraz zobaczymy, czy ten kolor sobie dobrze dobrałam, bo tutaj też mamy inne światło. I zaraz zobaczycie, że też ten produkt delikatnie będzie zmieniał odcień. O, widzicie? Już jest troszeczkę inny. Także pamiętajcie, żeby nie wybierać sobie zbyt ciemnego koloru tutaj, jeżeli chodzi o tą linię podkładów. No dobra, to nakładam już po całości. I zobaczcie, jak dokładam warstwę. Jesteśmy w stanie, tak jak powiedziałam, budować sobie ten efekt krycia. No i teraz możecie sobie porównać jedną i drugą stronę, jak on pięknie wygląda na skórze i bardzo promiennie.
Jak myślicie, gdzie jeszcze jest wyciąg z awokado? Plus jeszcze wiesiołek lekarski jest w naszym korektorze o wzmocnionym efekcie krycia. I tutaj również będziemy mieć dzięki tym składnikom super nawilżenie, plus jeszcze pigmenty Soft Focus, które sprawią, że w ogóle tutaj okolica oka będzie przepięknie odbijać światło. Mamy w sumie trzy możliwości aplikacji korektora. Możemy to zrobić pędzelkiem, możemy to zrobić gąbeczką albo palcem. Ja osobiście wolę palcem, dlatego że ciepło skóry sprawia, że ten produkt jakoś tak w mojej opinii bardziej się scala ze skórą. Pamiętajmy, żeby tego korektora nie używać zbyt dużo i tak naprawdę najwięcej produktu najlepiej jakby było tu, dokładnie tu w tych miejscach, w wewnętrznych częściach partii okolicy oka. Ja też ten korektor użyję na moją ruchomą powiekę, dlatego że nie będę używała bazy, z tego względu, że moja skóra na powiekach nie wymaga w codziennym makijażu, żebym używała jeszcze dodatkowych takich wzmacniaczy efektu. No i będzie super, jednocześnie super bazą pod cienie. Specjalnie nie będę używać jeszcze pudru do wykończenia podkładu i korektora, z tego względu, że chcę, żeby moja skóra pochłonęła jak najwięcej nawilżenia z tych produktów. Dopiero później po makijażu oka będę kończyć cerę. Przygotowałam sobie takie dwie paletki z kolorami, które moim zdaniem są dosyć uniwersalne, jeżeli chodzi o makijaże, dzienne makijaże oka. Zobaczmy sobie. Z tej paletki użyję trzech kolorów, takich bazowych kolorów do makijażu nude. I zaczynam sobie od wewnętrznego kącika oka. On trochę opalizuje, bo tutaj nie widać w opakowaniu, ale na oku sprawia wrażenie, że mieni się takim delikatnym złotem. Łapię sobie teraz na pędzelek ten pośredni beżowo, ciepło-beżowy kolor w zasadzie i rozblendowuję w załamaniu powieki dosyć puchatym pędzlem, to pamiętajcie o tym. Tym samym pędzelkiem zbieram trochę cienia na sam czubek i nakładam go w dolnej linii rzęs. Dzięki temu uzyskuję sobie super roztarcie tego pośredniego koloru. No i też staram się, żeby to roztarcie nie było aż do samego końca, tutaj do wewnątrz, tylko mniej więcej tutaj do połowy linii rzęs.
Wzmacniam sobie efekt cieniowania jeszcze ciemniejszym brązem, ale to już na niewielkiej powierzchni powieki. I też to, co zostaje na pędzelku, rozcieram na dole. Wszystko robię w taki sposób, żeby nie zostawić plam po prostu. To, że na przykład wcześniej sobie trochę rozdymiłam spojrzenie tym pośrednim brązem, sprawia, że ten ciemniejszy teraz nie pozostawia plam na powiece i przykleja się wszędzie równomiernie. W zasadzie w taki sposób już można by było skończyć ten makijaż, natomiast ja jeszcze użyję delikatnie tej złotej drobiny na centrum mojej powieki. Dzięki temu łączę sobie ten pierwszy kolor, który nakładałam, z tymi, które teraz rozcierałam w załamaniu. Jednak robię to palcem, delikatnie wklepuję. To ma być tylko akcent. W tej chwili użyjemy sobie naszej maskary Size Up od Sephora Collection. Przez to, że ma szczoteczkę w kształcie klepsydry, sprawia, że od razu te rzęsy są mega otulone tuszem i jesteśmy w stanie sobie stworzyć taki efekt, jaki chcemy. Od naturalnego po bardzo spektakularną objętość. No ale my chcemy postawić na naturalność, więc za długo tutaj nie pracujemy na rzęsie. Zostawiamy jedną warstwę i przechodzimy do drugiego oka. W sumie zastanawiam się, czy tuszować dolne rzęsy. Niektórzy to robią, niektórzy nie. Ja dzisiaj stwierdziłam, że nie będę tuszować dolnych, żeby ten efekt spojrzenia był świeży. Więc użyjemy sobie teraz utrwalającego pudru. Ja wybrałam taki, który jest transparentny, ale oprócz tego mamy delikatne odcienie tego pudru, jak również jego formę, bo tutaj akurat mamy puder sypki, ale mamy również właśnie takie pudry utrwalające prasowane. Zauważcie, że ja zawsze zbieram najpierw produkt pędzelkiem i później jeszcze wtłaczam ten produkt w pędzel, z tego względu, że nie chcę, żeby nałożyło się go za dużo na buzię. Ten puder uwielbiam za to, że daje taki efekt wygładzenia. W ogóle nie widać takiej chropowatej struktury skóry, a czasami tak jest, że mamy rozszerzone pory albo jakieś zaskórniki, nie jesteśmy w zbyt dobrej kondycji, jeżeli chodzi o cerę, no to ten puder sprawdza się genialnie.
No dobrze. Nałóżmy sobie jeszcze róż, bronzer i rozświetlacz. Ja użyję do tego paletki, w której mam wszystko. W zasadzie ta paletka jest też świetna do tego, żeby stworzyć sobie efekt makijażu oka. Tak na dobrą sprawę. Już testowałam. Te produkty są dosyć mocno napigmentowane, więc też niewielka ilość na pędzelek, pamiętajcie. Ja też zawsze wykonuję ten ruch, że wtłaczania w pędzel, zawsze. I to sprawia, że nie muszę poprawiać tego, co już nałożyłam, tak na dobrą sprawę. Pamiętajcie też, że jak wykończycie już całkowicie swój makijaż, to żeby powrócić do różu, dlatego że jakby w pełnej okazałości makijaż czasami potrzebuje dołożenia niektórych kolorów, bo jak już mamy dużo elementów podkreślonych, to ten kolor różu gdzieś po prostu się tak wtapia, że go niemal nie widać. No i rozświetlacz aplikujemy w centralnych punktach twarzy, takich najbardziej wysuniętych do przodu. Ja jeszcze to, co zostaje na pędzelku, lubię sobie delikatnie nałożyć pod okiem. Pewnie zauważyliście, że używam cały czas tego samego pędzelka do różu i do rozświetlacza. No i tak, jak najbardziej, jeżeli mamy taki trochę puchaty, ale taki dwustronny, to możemy jak najbardziej sobie użyć go w taki sposób, żeby był do dwóch produktów. Ale do bronzera użyję już inny. I też pamiętajcie, że jeżeli on będzie nieco większy niż na przykład taki, to łatwiej nam będzie nałożyć ten bronzer w bardzo, bardziej naturalny sposób, z tego względu, że on będzie od razu już ładnie rozpraszał ten pigment na skórze. Czyli nie będzie tworzył takich pasów startowych. A wiecie, jak to rano jest? Człowiek się spieszy, bierze sobie taki pędzelek, łapie bronzer i później jedzie z takim pasem startowym. Później ciężko jest go rozetrzeć.
Aż się Dawida uśmiała.
Cały plan się, słuchajcie, obśmiał. Dobra, starczy tego bronzera. Przyszedł czas na brwi, ale brwi to już tutaj, słuchajcie, czas nagli, to już jest 5 minut do wyjścia, to już jest po prostu zaraz mi odjedzie autobus. Dlatego ja sięgam po żel do brwi. Przez to, że mam całkiem swoje brwi dosyć gęste, to po prostu taki żel ułatwia mi maksymalnie makijaż brwi. Po pierwsze, nie są wyrysowane tak sztucznie. Po drugie, daje przepiękny, naturalny efekt, rozdziela ładnie moje brwi. No i mam ramę oka dzięki temu. Nie jestem transparentna. Ja z reguły tak mam, że jak nie nałożę nic na brwi, to po prostu no, jestem... Czuję się, jakbym była przezroczysta.
To, co jest jeszcze ważne tutaj, jeżeli chodzi o wyciąganie produktu z opakowania, jak nakładacie ten produkt, pierwsza styczność tego produktu, pierwsza styczność tej szczoteczki z łukiem brwiowym musi być mniej więcej w tym miejscu, bo tutaj chcemy, żeby ten kolor był najbardziej intensywny. A tu darujmy sobie ten złe spojrzenie. Po prostu skupmy się na zewnętrznej części łuku brwiowego. I to, co zostaje na szczoteczce, nakładamy wewnątrz. Mam nadzieję, że taka opcja jest dla Was ok. Ja tutaj jeszcze nałożę na usta nasz bestsellerowy kolor z Creme Lip Stain od Sephora. To są matowe pomadki w płynie. I ja je nałożę najpierw na całe usta i jeżeli chodzi o kontur, to wypełnię je nową konturówką z Sephora. No i zobaczcie, usta gotowe. Uważam, że ten kolor chyba to jest jeden z takich bardziej uniwersalnych odcieni, które możecie znaleźć w Sephora Collection. Dla mnie to jest kolor, bez którego ja nigdzie się nie spakuję. To jest kolor, który zawsze musi być ze mną na każdym wyjeździe. Co do makijażu oka, jest dosyć ciepły, jeżeli chodzi o tonację. I wiecie, co możecie w takim momencie zrobić? Użyć sobie na przykład różu z paletki, nałożyć go na płaski pędzelek i delikatnie rozetrzeć w dolnej linii rzęs. Dzięki temu ten makijaż będzie też korespondował z Waszą pomadką. I zobaczcie, jak to wygląda. Już jest troszeczkę inaczej. Chciałam Wam jeszcze pokazać jeden produkt, bez którego nigdy nie wyjeżdżam, nie wychodzę z domu i on jest zawsze w mojej torbie. Już jest nawet trochę zjedzony. To jest Sephora Mineral Foundation Compact. <laughs> I słuchajcie, no tak, o, ja go dosyć intensywnie stosuję. Tutaj w środku jest taka gąbeczka, która jest z jednej strony pokryta mikrowłoskami, dzięki którym jesteśmy w stanie uzyskać sobie super naturalny efekt wykończenia makijażu. A tutaj mowa o poprawkach w ciągu dnia. To jest produkt idealny na poprawki w ciągu dnia. Polecam. Tak wygląda dzienna wersja makijażu wykonana tylko produktami marki Sephora. Ja mam swoje ulubione produkty Sephora Collection, ale jestem ciekawa, jakie produkty Wy lubicie najbardziej. Piszcie w komentarzach i do zobaczenia w następnym odcinku.